Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale i z góry przepraszam, jak będę gdzieś tutaj kaszlał, czy e, będę chrząkał, ale po prostu jestem jeszcze chory, ale jest już coraz lepiej. Został mi tylko taki katar i w sumie kaszel i tylko tyle, ale dobra, bo to nie jest ważne. Chociaż pewnie kiedy wy to widzicie, to już najprawdopodobniej wyzdrowieję. No, nie wiem, bo nagrywam to w sobotę, bo akurat mam wolną chwilę, a wy to i, tak, i tak widzicie w, we wtorek, sorry. W każdym bądź razie e, przejdźmy sobie do testu, a raczej testu i recenzji jednego z dwóch prezentów, które sobie kupiłem na urodziny, chociaż przyszły akurat dzień później po moich urodzinach, ale mniejsza z tym, yy, dalej się to łapie jako prezent urodzinowy. Więc co sobie ERROR kupił? Pewnie widzicie, kurwa, po miniaturce. No i po tytule pewnie też się spodziewacie. Może to wezmę przy okazji i wam pokażę. Mianowicie kupiłem sobie takie coś. Pewnie się zapytacie, co to jest. Paralizator, nie? Oczywiście. To jest paralizator ze Sons of the Forest. <laughs> Nie, trochę inaczej wygląda, ale... Ej, kurwa, da się kogoś namierzyć po kompasie? No mniej więcej da się, kurwa. Nie, ten kompas akurat trochę chyba chujowo działa, ponieważ e, wschód mam w inną stronę niż pokazuje ten kompas, także chyba nie namierzycie mnie. Zresztą jak mnie namierzycie, to wam wypierdolę z tego. <clears throat> Dobra, w każdym bądź razie przechodząc do recenzji. Co to jest, kurwa, kastet z jakąś, jakimś dildo? Nie, nic bardziej mylnego. <laughs> Znaczy nie, nie, to nie jest dildo ani... Yy, to jest nóż yy, survivalowy, turyst, survivalowo-turystyczno-myśliwski. Coś w tym stylu, że tak to ujmę. To jest chyba pięć w jednym, jeśli się nie mylę. Ma tak, kompas, piłę, zbijak do szyb, nóż, krzesiwo. No to pięć w jednym, ponieważ on posiada krzesiwo. Tutaj mamy któreś z tych. Ach, krzesiwo i coś jeszcze. Zapomniałem, jak to się nazywa. Krzemień. O, krzemień i krzesiwo. Kurwa, nie strasz mnie. Tutaj mamy mm, najprawdopodobniej krzemień albo krzesiwo, nie wiem. Zapomniałem, co jest co. A tego drugiego wyjąć nie umiem. Ła, kurwa. No dobra, nie, nie będę tego wyjmował. W każdym bądź razie mamy tutaj krzemień i krzesiwo. Chyba że mi się to uda jakoś wyciągnąć, bo chciałem zobaczyć, czy to w ogóle działa też przy okazji, ale nie wiem, czy to otworzę. Dobra, może później jak wyjmę nóż z pochwy, to może będzie, może uda mi się wyciągnąć krzemień i krzesiwo. Dobra, w każdym bądź razie e, może przejdźmy do jakichś takich specyfikacji, co posiada ten nóż i ogólnie sranie w banie. Jest to y, stal nierdzewna czterysta dwadzieścia J dwa, czterysta dwadzieścia J Z. <laughs> Nie no, czterysta, czterysta dwadzieścia J dwa. Nie wiem, czy to jest jakiś, jakaś mocna stal, czy chujowa, czy co. Ale no, nawet jak jest chujowa, to da się też z tym zrobić krzywdę. Jeśli chodzi o wymiary, to długość całkowicie, długość całkowita jest to trzysta pięćdziesiąt milimetrów.
Chyba razem z pochwą, tak mi się zdaje. Jest to trzysta pięćdziesiąt milimetrów, czyli ile? Jak myślicie, ile kurwa? trzydzieści pięć centymetrów. Długość głowni sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Długość rękojeści sto czterdzieści, to czternaście ma? O kurwa, to ma czternaście, to dziewiętnaście. Tak, chciałem kurwa za ostrze złapać. Nie no, ja to jestem łeb kurwa. Element dodatkowe, ostrza... Aha, ostrzałka. A no tak. To ja tej os... to krzesiwo, a tego co nie umiem wyciągnąć, to jest ostrzałka do noża. Kurwa, teraz się skapłem. Dobra, miesza z tym. Gwizdek alarmowy to też posiada. Ciekawe kurwa gdzie. Może w tej ostrzałce kurwa. Nie wiem. Żeby mi się gdzieś nie załączył kurwa. Bo się zesram chyba z bólu. Bo nie wiem czy wiecie co to jest gwizdek sygnałowy. No on trochę kurwa napierdala w uszy. I tak, ma kompas oraz końcówka do rozbijania szyb. Niestety nie będę wam pokazywał jak rozbija szyby, aczkolwiek każda y, zbijarka, że, że tak to ujmę, do szyb, nawet taka kurwa chujowa z Chińczyka, ta i tak wam rozbije szybę. Więc no nie wiem czy jest sens testowania tego, ponieważ to tak zadziała kurwa. Równie dobrze możecie rozbić sobie porcelanowy talerz, wziąć kawałek porcelany, pierdolnąć tym kurwa w szybę. Najlepiej gdzieś w rogu. Pierdolnie wam też. Więc no nie wiem czy tu jest sens akurat testowania tego, ale <clears throat> może sobie wytestujemy ostrze tego noża. To już chyba wszystko co opowiedziałem. Więc dobra, wytestujemy sobie ostrze tego noża na kartoniku, który mi został z którejś tam strzelanki. Więc wyciągnę sobie nóż i zobaczmy jak on tnie. No spoko, tylko trochę się chyba ostrze gubi w tym. No i rozerwałem to, a nie chciałem, dobra. Tu jeszcze w ogóle jest piła. I tu prawdopodobnie jest yy, przecinak do pasów, jeśli się nie mylę, chociaż nie wiem, czy to w ogóle coś przetnie. No nie wiem. Nie wiem. Coś za bardzo nie, nie, nie chcę tego przeciąć, ale chuj z tym. Nie wiem, czy jest sens na kartonie testowania, kurwa, piły do drewna. Znaczy karton to niby też drewno, ale no pochodne drewna czy coś. Wytestujmy jeszcze raz. Ostrze. Wow, do popielniczki mi wpadło. Także jak widzicie, ostrze jest, no kurwa, naprawdę ostre.
Nie wiem, czy to zobaczycie jakoś. Wow, to też jest dosyć ostre, pa. No dobra, tak to nie trafię, tak to sobie mogę na chuja trafić co jedynie. Ale zobaczcie. No, jest takie... Nawet tak leciutko dosyć to robię, a się wbija dosyć ładnie. Zobaczcie sobie. Spróbujmy coś, coś takiego. Pierdolnąć. No, karton to wiadomo, będzie dziurawiło, tylko nie chcę palców stracić. No, tam gdzie jest taśma, to bym musiał mocniej przypierdolić, ale tak jak mówię, nie chcę stracić palców. O. No ładnie. Wystarczy leciutko pociągnąć i kurwa wszystko ucina, więc jest naprawdę dosyć kurwa ostry. Nawet bardzo bym powiedział, że jest ostry. E, w każdym bądź razie sobie te kartoniki tutaj dam. Mam jeszcze jedną rzecz, na której chciałem to przetestować, mianowicie regips. Pewnie się zapytacie, po co? Po to, kurwa, żebyście się pytali. Spróbuję wbić. Ok, wbija się fajnie dosyć. Dosyć głęboko. No, kurwa. Fajnie się wbija, dosyć głęboko. Kurwa, czemu ten regips jest jakiś owłosiony? Nie wiem, ja go wyciągnąłem zza szafy, kurwa. Spróbujmy może tej piły trochę poużywać. Nie wiem, czy to widzicie. No kurwa, w sumie piła jak to piła. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widzicie. Widzicie chyba. A nie chcę tego przykładać, bo tu mam kawę i ten... No, uszczerbiło to dosyć mocno ten regips. Mimo że to tylko jeden ząbek poleciał. Wow. O, o kurwa. Nie wiem, czy to zobaczycie. Pokażę wam z tej strony, jak się wbiło. Kurwa. O. Nieźle się wbiło. Spróbuję może wam pokazać z tej strony. O kurwa. No jest moc. Jest moc. Jest moc, kurwa, serio. Patrzcie. Przecież to kurwa przechodzi jak... jak w masło, nie? Na ukos też fajnie się wbija. Kurwa, ty zajebisty jest ten nożyk, nie? Jak komuś by się, byście chcieli jeszcze zapierdolić z tego kastetu, chociaż on jest głównie och-, ochroną mm, na palce. Jakby ktoś was też z noża atakował, no to widzicie, macie coś jak macie na przykład szabelki, nie? Szable czy coś, to one też mają takie, tylko nie w formie kastetu, tylko zabudowane takie. Więc spróbujmy wypierdolić napastnikowi z kasteta.
O kurwa. Ej, trochę się tu w... nawet nie tyle co wbiło, co... No nawet tak lekko na pewno by odczuł to. Spróbuję tutaj jeszcze raz pierdolnąć. No, robi się takie malutkie wgłębienie, ale nawet jak tak lekko przypierdolicie, to na pewno by to odczuł. Tym bardziej jakby dostał gdzieś w kość. Na przykład jakby dostał gdzieś w rękę, tutaj, tu, o tu, to mógłby, mogłoby mu wytrącić nóż, chociaż to można spekulować, kurwa. Kurwa, cały jestem upierdolony z tego regipsu. Kurwa, regips mam w kawie, a nie, to karton. Dobra, to na szczęście. Nieważne. W każdym bądź razie, no, jak widzicie, nieźle to dziurawi sobie. Całkiem spoko. Nawet jak pod kątem chcecie, to też się nieźle wbija. Mógłbym tą kosteczkę wyjąć w sumie. Tak. Tak więc myślę, że spoko jest taki nożyk. I się wbija mocno. Czy się zgiął? Nie zgiął się. Myślałem przez chwilę, że się zgiął, ale się nie zgiął. Kurwa, szczerze, jest dosyć twardy. Jest dosyć twardy ten regips, a daje radę. Nawet jak wbije leciutko, to on się dosłownie wbija jakby, nie wiem, jakby to kurwa mięso było. Spróbujmy może wbić mocniej. Tylko nie chcę sobie w kolano wbić, dlatego zrobiłem rozkrok lekki. O kurwa, ale to robi zło. Ten nóż robi zło. Zobaczcie to, kurwa. Gdzie to jest? Tutaj. Dosłownie wbiłem nóż, wbiłem i tak zrobiłem tylko, nie? I pogłębiło to taką dziurę. Ej, very sztos. Naprawdę. No, kawałek ucięło. Dobra, a nie zobaczyłem, jak z przepiłowaniem by wyszło. Dlatego postarajmy się to przepo-, przepołowić. No dobra, nie przepołowić, ale mocno się zazębić. Ło. Właśnie boję się, bo kurwa nie chcę stracić palców, ale jak widzicie, mocno się wbiłem. Dotąd.
I to kurwa tylko przecina, przecinaniem. Tak więc sam nożyk jest naprawdę na plus. Bardzo spoko. Nawet jeżeli ten kompas nie działa, to trudno, możemy sobie zamontować zawsze inny. A po prostu korzystać z innego kompasu. Ale sam fakt, że w zestawie dostajemy jeszcze ostrzałkę i <clears throat> krzesiwo. Patrzę tylko, czy się nie, nic nie uszczerbiło. Mm-mm, nie uszczerbiło się nic. To bardzo dobrze, bo niektóre te nożyki z Allegro czy z AliExpress, czy z innego AliExpress potrafią się właśnie dość szybko ukruszyć nawet na samym kurwa yy, regipsie czy coś. Także myślę, że taki nożyk <clears throat> to jest całkiem spoko prezent. I zresztą też się przyda taki nożyk survivalowy, że tak to ujmę. Także jeżeli wam się film spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, no to możecie zostawić suba z dzwonem, żeby nie przegapić nowych filmów, nie tylko takich recenzyjnych. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.